I mój czarnuszek wrócił do domu. Yy, dystans był sześćdziesiąt kilometrów większy niż poprzedni pierwszy lot. Czas jedenasta czterdzieści trzy dwadzieścia pięć sekund, czyli, e, różnica była trzy godziny pięćdziesiąt osiem minut tam między wypuszczeniem a tutaj, e, i przyjściem do domu, bo wtedy były wypuszczone gołąbki mm, o godzinie szóstej czterdzieści pięć. Dzisiaj była to siódma pięćdziesiąt pięć i czas jest zdecydowanie lepszy. Dzisiaj była dwieście dziesięć. Jestem naprawdę z tego gołąbka mega zadowolony. Daję radę. W przyszłym tygodniu lot numer trzy będzie też z Łobez, więc zobaczymy, może poprawi ten czas. Także jestem pełny nadziei. Jeszcze iskierka nadziei nie zgasła.